Dobry wieczór Państwu, z tej strony Leszek Grabowski. Pierwotnie nie miałem dzisiaj już robić jakichkolwiek transmisji ze względu na to, że chciałem się wcześniej położyć. No ale jednak mecz Francja-Szwajcaria sprawił, że zdecydowałem się no, rzutem na taśmę zrobić transmisję. Plus pojawił się jeszcze apel jednej z widzek, no mam nadzieję, że chociaż będzie aktywna na tej transmisji, aczkolwiek widzę, że i tak tylko jedna osoba w danym momencie obserwuje. No tak na szybko chcę to przejść do tego meczu, wszystko tak powiedzieć, co się działo. No, od samego początku Francuzi jakby chcieli zaznaczyć tą swoją przewagę, że są faworytem, atakowali Szwajcarów, Szwajcarzy się bronili, ale nie pozostawali dłużni zawodnicy z Alp, no bo jednak dążyli do tego, żeby zaskoczyć Francuzów i to im się udało. Świetna wrzutka Zubera, normalnie tak, no, tak precyzyjnie, no, jak zagrał na głowę Seferovicia, no i Szwajcarzy wyszli na prowadzenie, no Francuzi musieli trochę zmienić później ustawienie. W przerwie Clémenta Lenglet, który nie pilnował wspomnianego Seferovicia, zmienił Kingsley Coman. No i w efekcie jakoś tam Francuzi jakby ruszyli, ale to i tak Szwajcarzy mieli rzut karny. I w 55. minucie Ricardo Rodriguez podszedł do tej jedenastki, ale świetnie zachował się w bramce Hugo Lloris. No i kapitan trójkolorowych zatrzymał ten strzał reprezentanta Szwajcarii. No, można powiedzieć, że dał tlen. A największy chaos tego tlenu przyjął Karim Benzema, bo 2 minuty po tym rzucie karnym strzelił bramkę na 1-1 po podaniu Kyliana Mbappé, a w 59 minucie podwyższył po asyście Antoine'a Griezmanna, dzięki czemu Francuzi wyszli na prowadzenie. Wydawało się, że Francuzi, podobnie jak wcześniej Hiszpanie, no pójdą za ciosem i już ten mecz opanują, tym bardziej, że prowadzili 3-1 po trafieniu w 75 minucie Paula Pogby. No pięknie uderzył Pogba, już próbował We wcześniejszym spotkaniu w fazie grupowej strzelić zza pola karnego, ale mu nie wyszło. Rui Patricio zatrzymał ten strzał. No teraz już zabrakło centymetrów Yannowi Sommerowi, no i Francja prowadziła 3-1, ale Szwajcarzy najwidoczniej oglądali mecz Chorwacja-Hiszpania, bo poszli za ciosem. No i w 81 minucie po podaniu Mbabu gola znowu strzelił Seferović, a w 90 minucie silnym strzałem po zagraniu Granita Xhaki na 3-3 wynik ustalił Gavranović. No, w spotkaniu tym dogrywka troszeczkę jakby była bardziej wyrównana. Obie drużyny sobie tworzyły sytuację. Pojawił się na boisku za Karima Benzemę Olivier Giroud. No, chyba jakoś musieli się między sobą dogadać obaj piłkarze, bo jakoś bez żadnych tam problemów sobie piątki przybyli. No i widać, że Francuzi tracili swoich zawodników, bo Coman, który już nie był w stanie grać z kontuzją, zszedł z boiska, zastąpił go Marcus Thuram. No i tak jakoś dotrwały obie drużyny do rzutów karnych. No i wydawało mi się, że patrząc na to, że Yann Sommer ma 1,83 m wzrostu i jakoś tak te rzuty karne nie były nigdy szczęśliwe dla Szwajcarów, że jednak Francuzi sobie poradzą. Tym bardziej, że po strzale Akanjiego był bardzo blisko Hugo Lloris, żeby tę piłkę wyciągnąć, ale koniec końców się no nie udało. No i strzelali Gavranović, później Pogba, Schär, Giroud, Akanji, Thuram, Vargas, Kimpembe, Mehmedi, no i przyszedł strzał Kyliana Mbappé. No i Kylian Mbappé no miał być takim liderem gry, ataku, ofensywnej gry Francuzów. Miał pociągnąć Francję do Mistrzostwa Europy. No i najwidoczniej nie wytrzymał presji. Też dzisiaj coś mi się obiło uszy, że podobno kasa się nie zgadza w PSG, że nie może się dogadać z klubem, jeśli chodzi o zarobki, więc już trochę myślami mógł być gdzieś indziej. No i to wykorzystał Yann Sommer, wybronił, jeszcze czekał na decyzję sędziego, który sprawdzał, czy wszystko było w porządku. Się okazało, że wszystko w porządku. No i Szwajcaria zagra z Hiszpanią w ćwierćfinale Mistrzostw Europy. No teraz trudno mi powiedzieć, kto ma być tym mistrzem Europy, bo ja ciągle obstawiałem Francję, ciągle mówiłem, kurczę, że Francja, że mają takich piłkarzy, że no mają takie umiejętności. Jak oglądałem mecz z Walią, no to było widać tą przewagę Francuzów przed turniejem, później na samym turnieju nad Niemcami też przeważali, ale no, Szwajcarzy naprawdę się tak postawili. No, kolejna drużyna, kolejny można powiedzieć kopciuszek, który sprawił nie dość, że kłopoty, to jeszcze niespodziankę. No bo Austriacy przeszkadzali Włochom, Czesi ograli Niemców, przepraszam, Czesi Holendrów. No i dzisiaj przyszła kolej na Szwajcarię, która no, wykorzystała no, to osłabienie Francuzów w dogrywce. Mimo że rumuńska publiczność wspierała Francję, to jednak to nie pomogło trójkolorowym. Przejdę do waszych pytań, no zobaczę, czy ktokolwiek coś do mnie napisał. No widzę, że coś tutaj się wyświetla. Natalia Maj napisała, na takie mecze się czekało, styl, klasa i gole. No dzisiaj taki wyjątkowy dzień na tym Euro, bo tak jak już w poprzedniej transmisji wspominałem, no to, że niektórzy twierdzą, że prawdziwe mecze zaczynają się w fazie pucharowej. No i dzisiaj mieliśmy tego dowód, no bo zarówno Chorwacja, jak i Hiszpania, jak i Francja i Szwajcaria sprawiły no, dużą, dużą, dużą radochę kibicom, zrobiły niezłe show na murawach. Marcelo pyta się, dobry meczycho, co? No tak, no jeden z lepszych meczów na turnieju, no można powiedzieć, że nawet momentami lepszy niż to, co się działo w Kopenhadze dzisiaj. Mimo że Parken, no to jednak inna atmosfera niż Puszkarz, przepraszam, nie Puszkarz, tylko Stadion Narodowy w Bukareszcie, ale jednak no, fajnie się ten mecz oglądało. Było dużo, dużo momentów takich, które można zaliczyć ten mecz na pewno do jednego z lepszych na tym turnieju.
Ponownie Natalia Maj napisała: największy przegrany bez goli Mistrzostw Europy Mbappé. No Kylian Mbappé no nie popisał się na tym turnieju. Miał być gwiazdą, miał pociągnąć tą Francję do wyższych celów. A tutaj no Karim Benzema, najlepszy strzelec Francuzów, 4 bramki. No, Seferović dzisiaj, dokładając te dwa gole, ma już 3 trafienia. No Griezmann i Pogba mają po golu i po asyście. No a Mbappé ma asystę. Z tego może się cieszyć, bo dzisiaj zaliczył asystę, ale tak to tego turnieju w sumie nie może zaliczyć do udanych. Iwox, o to właśnie chodziło. Zakładzik siedzi. No to dobrze, że się udał zakład bukmacherski. Natalia Maj ponownie: dalej idę zaparte, że wygrają Włosi, ale niespodzianką na pewno będzie ich przeciwnik w finale. No zobaczymy, jak poradzą sobie Włosi. No, przypomnę, że grają z Belgią, więc też tak trudny rywal. A jak jeśli no, po meczu Belgia, Włochy no, i Szwajcaria, Hiszpania, to właśnie któraś z tych par awansuje. No, zwycięzcy tych par awansują do półfinału w Londynie. Więc może być tak, że no, Włosi będą mieli trudniejszą przeprawę niż z Austrią na pewno. No bo czekam jeszcze na jakieś wasze pytania. Aż 8 widzów w pewnym momencie było. Nie wiem, chyba ktoś zaginął w internecie przez przypadek tutaj wszedł, no bo inaczej tego określić nie mogę. Jeszcze patrzę, czy są jakieś komentarze. Natalia Maj napisała: Belgia na pewno będzie silnym przeciwnikiem. No, wczoraj pokazali w meczu z Portugalią, że mogą naprawdę być trudnym rywalem dla Włochów, tym bardziej, że Włosi no, z Austriakami się nieźle namęczyli.
Dealer Szefito napisał elo. Peter Q222 napisał leci sub, no to dziękuję. Dealer Sefito, że ale fajny z ciebie chłopak, no. No jakby dziewczyna to napisała, no to byłbym usatysfakcjonowany tym komentarzem. Czekam jeszcze na jakieś tutaj komentarze dotyczące tego meczu. Może coś odnośnie w sumie już dzisiejszych spotkań, bo dzisiaj Anglia o 18 gra na Wembley z Niemcami, a o 21 na Hampden w Glasgow Szwedzi zmierzą się z Ukrainą. Dealer Szefito napisał: nie stresuj się stary, wrzuć na luz. Natalia Maj napisała niczego sobie. Chociaż ktoś napisał niczego sobie, dobra. <laughs> Co tu jeszcze? No zobaczę, coś tu jeszcze są jakieś informacje. No dużo, dużo osób się zachwyca ogólnie tym turniejem, że to chyba najlepsze euro w historii. No, ja bym może tak wygórowanych opinii nie rzucał. Tym bardziej, że często się narzeka, że im więcej drużyn jest w takim turnieju, tym wtedy gorsze są emocje. Przecież jaką kontrowersję wzbudzają Mistrzostwa Świata, kiedy zagrają na nich 48 reprezentacji, no to w sumie to też może być tak, że no, w Euro to, że też tak może być, jeśli chodzi o Euro, no ale no 24 drużyny na razie to daje radę. Jeszcze czekam na jakieś komentarze. Na Facebooku na razie cisza. Natalia Maj napisała na pewno jedno z wyróżniających się euro. No w sumie bardzo mi się podobało euro we Francji, które było. To jednak tutaj patrząc na to, co się dzieje na tym turnieju, jak to wyniki wyglądają, no to No to jednak dosyć ciekawe się to wszystko rozkładam. Dile Sefito coś tu pisze, że nie odpowiedziałeś mi. No nie będę odpowiadał na takie dziwne komentarze. Natalia Maj znowu dla nas wtedy wyjątkowe. No dla nas wtedy wyjątkowe ze względu na to, że Polska doszła do ćwierćfinału turnieju. Ze Szwajcarią wymęczyliśmy ten awans do ćwierćfinału po rzutach karnych. No dzisiaj Szwajcarom się udało. Rzuty karne. Patrzę jeszcze, czy są jakieś komentarze. Na Facebooku widzę tutaj cisza. Na Twitterze też jakoś, może jakiś tu zobaczę, dziennikarze może jakieś komentarze wrzucili. No nie, nic ciekawego tutaj nie ma. Nie, Michał Kołodziejczyk napisał, on jest teraz szefem Canal Plus Sport, 5 lat temu Krychowiak strzelił ostatniego karnego Szwajcarii, a teraz Szwajcaria jest w ćwierćfinale, a Krychowiak nie. No nic, no już jest po północy grubo. No, dziękuję za uwagę. No, trochę jestem zaskoczony, że mimo że tak szybko tą transmisję zrobiłem, no to dużo, dużo widzów się pojawiło, dużo komentarzy również. Zapraszam Was na mój kanał na YouTubie, na Facebooka również. No jutro.
Jutro również zapraszam, czy w sumie dzisiaj na mecz Anglia, ten Anglia, Niemcy. To po nim postaram się zrobić jakąś transmisję. No to wszystko na dziś. Zapraszam jeszcze raz, mówię, na YouTube'a, na Facebooka. Ja lecę spać. Wam również życzę dobrej nocy. Za uwagę dziękuję Państwu. Leszek Grabowski. Dobranoc.